W zeszłym tygodniu mieliśmy posiedzenie amerykańskiego Fedu. Tutaj po raz kolejny Jerome Powell i jego koledzy i koleżanki z Fedu przyznali, że jeszcze nie jest czas na to, żeby informować rynki o jakiejś potencjalnej dacie dla ograniczenia skupu aktywów, więc te oczekiwania, które nam narosły wcześniej wokół dolara, zostały, tak powiem, ponownie zredukowane i dolar w zeszłym tygodniu zaczął się osłabiać i ten fakt pomógł naszemu polskiemu złotemu. Nasza waluta znów próbuje zyskiwać na wartości i tym razem sprzymierzeńcem tego mogą być dane o inflacji, która sięgnęła poziomu 5% w relacji rok do roku. I znów się pojawiają spekulacje, pojawiają się głosy, czy jednak to nie spowoduje, że w naszej Radzie Polityki Pieniężnej dojdzie do jakiejś zmiany poglądów. Pewnie nie, no ale to najbliższe kilka, kilkanaście dni mogą dać właśnie oddech złotemu. Czyli reasumując, dopóki dolar będzie na świecie słabł, a takie są ku temu szanse, to dolar będzie mocniej, czy dolar, złoty będzie mocniejszy. Jeśli chodzi o takie ważne dane, które będą wpływały na rynki finansowe w tym tygodniu, to mam tu na myśli głównie piątkowe informacje Departamentu Pracy USA odnośnie właśnie nowych etatów w gospodarce amerykańskiej i oczekiwania są na poziomie 900 tysięcy poza rolnictwem. Jeżeli odczyt będzie wyższy, to oczywiście dobrze, ale wątpię, czy te dane będą w stanie jakoś mocniej ruszyć dolarem, więc być może czeka nas nieco dłuższy okres, czyli około 2-3 tygodni słabości dolara i tym samym złoty też ma szansę właśnie w sierpniu nieco bardziej odreagować. Ja myślę, że ta wysoka inflacja, ona będzie powodowała, że w gronie członków Rady będziemy mieć coraz większą dyskusję na temat tego, czy nieco nie zaostrzyć języka komunikacji z rynkami. Oczywiście to nie jest tak, że już od razu zobaczymy jakieś podwyżki stóp, ale nawet samo stwierdzenie, że ta inflacja jest za wysoka, No już może być takim pewnym przygotowaniem rynków do tego, że jakaś podwyżka by się pojawiła na przykład na początku przyszłego roku. Dwa, że no myślę, że czas na to, żeby nasza Rada chociażby wysłała rynkom sygnał odnośnie planów zakończenia skupu aktywów, więc coś powinno być zrobione, zwłaszcza że jak spojrzymy na naszych sąsiadów, czyli na Węgry, na Czechy, tam już tamtejsi decydenci są jakby no w zupełnie innym trybie, tak? Tam już te podwyżki stóp się zaczęły i tam już proces trwa.